Koniec hossy w mojej ocenie z aktualnej akcji cenowej nastąpi w momencie, w którym zobaczymy wybicie nowego ATH, nie zobaczymy zamknięcia się na interwale tygodniowym powyżej tej strefy, zobaczymy ruch spadkowy, który wybije tę strefę, a następnie zobaczymy kolejny ruch spadkowy, który również wybije kluczową strefę popytową, o której rozmawialiśmy, o której mówiłem przed chwilą. To będzie dla mnie bardzo, bardzo mocny sygnał na to, że hossa się kończy. Więc mówię Wam o potwierdzeniach, które dają mi informację o tym, że dany scenariusz może być realizowany. To nie jest pójdzie albo w górę, albo w dół, albo mówię o jednym scenariuszu, albo mówię o drugim. Oczywiście mówię o jednym i drugim scenariuszu, natomiast mówię o konkretnych potwierdzeniach, które negują lub które potwierdzają dany scenariusz. Tutaj, jak widzicie, mam wyznaczoną jeszcze jedną strefę i wyznaczony poziom 120 tysięcy, 121 tysięcy dolarów.